Chcemy przez chwilę pochylić się nad świadectwem ich życia, przepełnionego miłością do Boga, Kościoła i Ojczyzny. Oddali swoje życie, bo byli wierni tej miłości do końca. Aresztowani za działalność konspiracyjną Narodowej Organizacji Bojowej, przeszli przez więzienia w Poznaniu, we Wronkach, Berlinie, Zwickau. Ostatnim przystankiem ich męczeńskiej drogi było Drezno, gdzie zostali zgilotynowani w dniu 24 sierpnia 1942 roku. Podczas trudnego doświadczenia więzienia, cierpienia fizycznego i psychicznego zachowali się godnie. Nie złorzeczyli na swój los. Potrafili w skupieniu i w wierze w Boże miłosierdzie przygotować się do dnia egzekucji. Ten czas sami nazwali życiowymi rekolekcjami. Umieli także pocieszać innych współwięźniów, wlewać w ich serca nadzieję, zachęcać do modlitwy oraz ufności w opatrzność Bożą. Kościół nie zapomniał ofiary z życia złożonej przez tych młodych ludzi. Ojciec Święty Jan Paweł II w 1999 roku wyniósł ich na ołtarze w gronie 108 męczenników II wojny światowej. Co stanowiło o duchowej sile tych młodych ludzi? Kiedy przeanalizujemy ich wspomnienia, pamiętniki, listy i grypsy wysyłane do najbliższych z więzienia, bardzo łatwo możemy wydobyć te elementy ich religijności, które pomagały im przetrwać trudną rzeczywistość. Siły dodawała im codzienna modlitwa do Maryi, Wspomożycielki wiernych, nowenna odprawiana za jej wstawiennictwem oraz pragnienie przeżycia sakramentu pojednania i Eucharystii. Pan Bóg dał im tę łaskę i przed samą śmiercią mogli się wyspowiadać, przeżyć mszę i przyjąć Jezusa do swojego serca. W swojej duchowości okazali się wiernymi uczniami świętego Jana Bosko, który młodzieży wskazywał właśnie na trzy filary duchowego wzrostu: pobożność maryjną i eucharystyczną oraz częste korzystanie z sakramentu spowiedzi świętej.
Drodzy, nasza pielgrzymka jest doskonałą okazją, żeby w swoim sercu odnowić przekonanie o wartości tych trzech duchowych przestrzeni, w których doświadczamy bliskości Boga. Świadectwo pozostawione nam przez błogosławioną piątkę oratorianów wzmacnia w nas przekonanie, że Eucharystia i sakrament pojednania oraz wstawiennictwo Maryi pozwoli nam przetrwać wszystkie życiowe przeciwności i pozostać wiernymi Ewangelii Pana Jezusa do końca naszych dni. Wbrew wszystkiemu i wszystkim, tym, którzy niezmiennie od 2000 lat chcą wyrzucić Boga z serca człowieka. Czynią to także i dzisiaj, również w naszej ojczyźnie. My, podobnie jak nasi patroni, żołnierze Narodowych Sił Zbrojnych, błogosławiona poznańska piątka męczenników II wojny światowej, nie chcemy Polski bez Boga i religii. Chcemy chrześcijańskiej Europy, bo tylko odwołanie się do fundamentalnych wartości, które kształtowały tożsamość Starego Kontynentu, może pomóc jej dzisiaj obronić się przed unicestwieniem. Z różańcami w ręku, jak chciała Matka Najświętsza w Gietrzwałdzie i w Fatimie. Módlmy się, aby Bóg nas ocalił, żeby błogosławił Polsce, żeby ocalił Europę. Chciałbym, abyśmy naszą tegoroczną pielgrzymką podjęli nową inicjatywę żywego różańca kibiców, trwającego na modlitwę za Polskę, za nasze środowisko, za nasze rodziny, byśmy stawali się coraz lepsi. W najbliższych dniach ruszy strona internetowa tego wydarzenia, na której będzie można wpisać się do naszej żywej wspólnoty modlitwy. Już dzisiaj Was, drodzy, do tego zachęcam. Jedna dziesiątka różańca dziennie to niewielkie poświęcenie, a wiele może w naszym życiu zmienić. Nie może być innego zakończenia tych rozważań nad Bożą obecnością w naszym życiu i w dziejach naszej Ojczyzny, kiedy przywołujemy jej bohaterskich synów związanych z konspiracją narodową, niż modlitwa, którą odmawiali w swoich oddziałach żołnierze Narodowych Sił Zbrojnych. Warto pamiętać, że oni o pomyślność Polski walczyli z modlitwą na ustach i umierali z modlitwą na ustach. Jej treść możemy odnaleźć tu, na Jasnej Górze, na jednej z tablic znajdującej się w Kaplicy Pamięci Narodu Polskiego.
Niech słowa tej historycznej modlitwy staną się dla nas natchnieniem, testamentem wierności Bogu i Ojczyźnie, który zobowiążemy się przenieść w przyszłe pokolenie. Powstańmy, drodzy, i odmówmy wspólnie modlitwę żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych. Panie Boże Wszechmogący, daj nam siły i moc wytrwania w walce o Polskę, której poświęcamy nasze życie. Niech z krwi niewinnie przelanej braci naszych, pomordowanych w lochach Gestapo, NKWD i UB, niech z łez naszych matek i sióstr, wyrzuconych z odwiecznych swych siedzib, niech z mogił żołnierzy naszych, poległych na polach całego świata, powstanie Wielka Polska. O Maryjo, Królowo Korony Polskiej, błogosław naszej pracy i naszemu orężowi. O spraw miłościwa Pani, patronko naszych rycerzy, by wkrótce u stóp Jasnej Góry i Ostrej Bramy zatrzepotały polskie sztandary z orłem białym i Twym wizerunkiem. Amen.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, kraju skocznie dzieciąteczku dali, że chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie z serca owocnego w komorze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na Wysokości, a pokój.
Z ręki karności Twojej racz nas nie wypuszczać, a za przyczyną Najświętszej Panny, Królowej naszej, błogosław Ojczyźnie naszej, by Tobie zawsze wierna chwałę przynosiła imieniowi Twemu, a syny swe wiodła ku szczęśliwości. Wszechmogący, wieczny Boże, spójrz nam szeroką i głęboką miłość ku braciom i najmilszej Matce Ojczyźnie naszej, byśmy jej i ludowi Twemu, swoich pożytków zapomniawszy, mogli służyć uczciwie. Ześlij Ducha Świętego na sługi Twoje rządy kraju naszego sprawujące, by wedle woli Twojej ludem sobie powierzonym mądrze i sprawiedliwie zdołali kierować. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Triumfy Króla Niebieskiego wstąpimy z nieba wysokiego, obudzimy pasterzów, dobytku swego stróżów. Śpiewanie, śpiewanie. Schodziła Maryja Dziewica, wiecznego Boga bez rodzica, by nas z piekła wybawił, a niebieskich postawił.
Gdzie nasza flaga jest?
Jezu ukochany, od patriarchów czekamy, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków
Aparat, żeby mniej więcej flagę objął.
Witajcie się, człowiek, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy, co się narodził tej nocy.
Dobra.
Ale zrobisz to? Poskładam? Tak, tylko Piotrek będzie, bo jeszcze prosili, żeby poskładał, pomógł poskładać tak. Kurde, jak to było?
No to jest rodzinne zdjęcie.
Dobra, dzięki.
Świetnie, wyszło.
Ale później mi nie...
Nie wiem, zobaczymy. No tak, ale...
I też tutaj tak.